Czy twój pierwszy raz był awkward? Jaka pozycja seksualna jest najlepsza? Czy można robić to podczas okresu? Jak się zabezpieczać, aby nie zajść w ciążę? Co to dokładnie jest antykoncepcja awaryjna? Czy to wstyd brać tabletkę dzień po? Jaki staż w związku jest dobry, by to zrobić? Czy mogę pociąć nożyczkami włosy tam? Hi guys! Witajcie z powrotem na moim kanale! Jak się dzisiaj czujecie, kochani? Mam nadzieję, że u was wszystko ok. Myślę, że nawet nie muszę tłumaczyć, co dzisiaj robimy, ponieważ wracamy z waszą absolutnie ukochaną serią Girl Talk. Poprosiłam was znowu na Instagramie, żebyście zadawali mi pytania, które wstydzicie się zadać waszej mamie i ja po prostu dzisiaj na nie odpowiem jako wasza starsza internetowa siostra. Także hope you enjoy. Mam nadzieję, że nauczycie się czegoś pozytywnego z tego odcinka. Grab a snack. Proszę zostawić suba, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie. I lecimy. Jak zwykle oczywiście nie odpowiem na wszystkie pytania, <laughs> ponieważ tych pytań zadawaliście mi mnóstwo, ale wybrałam te takie najciekawsze. Lecimy od razu z grubej rury. Czy można robić to podczas okresu? Myślę, że to jest bardzo ciekawe pytanie i ludzie o tym za dużo nie mówią, więc już Wam odpowiadam, kochani. Generalnie nie ma przeciwwskazań, jeżeli chodzi o uprawianie seksu podczas okresu. Jedyne co, niektórzy ludzie po prostu boją się i brzydzą się krwi, więc dla nich może być to niekomfortowe, czy to dla faceta, czy dla dziewczyny. Także to jest po prostu mega indywidualna kwestia, czy jakby wy i wasz partner albo partnerka czulibyście się z tym ok. No i też pamiętajmy, że okres jest zazwyczaj dosyć hardkorowym okresem w naszych życiach, więc jeżeli was boli brzuch, umieracie, no to myślę, że nie będziecie mieli za dużo na to ochoty, bo po prostu będziecie zdychać za przeproszeniem, ale krew jest też mega dobrym lubrykantem. Będzie fajny flow, będzie ślisko. <laughs> Czy twój pierwszy raz był awkward? Ooh, that's a nice question. Um, nie, absolutnie nie. Ja miałam takie szczęście, że ja mój pierwszy raz wspominam super. Mi się mój pierwszy raz mega podoba, nie mam, nie wiem, jakiejś traumy czy coś takiego. Awkward też nie było, ponieważ uważam, że zrobiłam to z właściwą osobą we właściwym czasie w moim życiu. I co mam przez to na myśli? Po prostu jakby to była osoba, z którą byłam mega blisko, to nie był, nie wiem, random na imprezie, bo jakbym zrobiła mój pierwszy raz z randomem na imprezie, to bym się chyba popłakała następnego dnia. Oczywiście nie oceniam, wy róbcie jak robicie, ale po prostu mówię o tym, jakie ja miałam do tego podejście. Cała otoczka tego była taka, że po prostu czułam się mega bezpiecznie. Ja też mega tego chciałam, jakby nie zostałam absolutnie przymuszona ani nic takiego, więc generalnie no, cały experience wspominam super, mi się mega podobało. I pamiętam nawet, że po miałam takie bro, that was so nice. Jakby myślałam, że to będzie mega traumatyczne z historii, których się słuchałam od innych ludzi w internecie, a okazało się, że naprawdę pierwszy raz nie musi być awkward, nie musi być straszny i mój pierwszy raz był super, więc um, tak, życzę Wam takiego samego. Jak się zabezpieczać, aby nie zajść w ciążę? Sposobów zabezpieczania się jest w sumie sporo i zabezpieczanie się to jest tak ważny temat, o którym ludzie w ogóle nie mówią, jakby skipują go totalnie, a wydaje mi się, że szczególnie młode osoby powinny mieć na ten temat dużo większą wiedzę. Możecie zacząć od używania po prostu zwykłych prezerwatyw, są też tabletki antykoncepcyjne, są różne wkładki dopochwowe, więc jakby generalnie rodzajów jest dużo, więc bardzo polecam po prostu zrobić research, bo wszystkie działają w troszeczkę inny sposób, jedne są bardziej efektywne, drugie troszeczkę mniej. W sumie fajnie, że jest tyle opcji dostępnych na rynku, bo każdy, tak powiem, może sobie dobrać coś pod siebie, ale właśnie Bardzo ważne jest to, żeby się zabezpieczać. Już nawet, wiecie, jedno to po prostu uniknięcie niechcianej ciąży, a drugie to choroby weneryczne, guys. Naprawdę, we don't want that. We don't want that, guys. Co to dokładnie jest antykoncepcja awaryjna? Przy dzisiejszym filmiku Girl Talk mam przyjemność współpracować z kampanią Poranek Po. Jest to kampania, która ma na celu zwiększenie świadomości naszego społeczeństwa na temat antykoncepcji awaryjnej, co jest bardzo ważnym tematem. Także wam trochę o tej antykoncepcji awaryjnej opowiem. Już rozwiewam wszystkie wątpliwości odnośnie tego, więc proszę słuchać tego filmiku uważnie. Dużo się nauczycie. Antykoncepcja awaryjna to jest właśnie tabletka po, która jest takim naszym ratunkiem w sytuacji, jeżeli na przykład stało się coś, czego po prostu nie planowaliście, na przykład, nie wiem, pękła prezerwatywa, bo niestety, ale takie sytuacje się zdarzają, albo zapomnieliście o innej formie zabezpieczenia. Zadaniem takiej tabletki jest po prostu zapobieganie zajścia w ciążę. Ona po prostu opóźnia waszą owulację, żeby zapobiec zapłodnieniu. I of course, to nie ma żadnych właściwości poronnych. Właśnie wydaje mi się, że dużo osób trochę to miesza i myślą, że o, wezmę tabletkę dzień po to, to poronię. No. Let me explain to you. Ta tabletka po prostu blokuje albo właśnie opóźnia waszą owulację, wasze jajeczkowanie. I oczywiście bez komórki jajowej nie dojdzie do zapłodnienia i zagnieżdżenia się zarodka w waszej macicy. I therefore nie będzie ciąży. Więc to absolutnie nie jest przerywanie ciąży ani nic takiego. Ciekawe jest też to, że w sumie nie ma za bardzo przeciwwskazań do stosowania tej tabletki. Oczywiście stosujemy ją z umiarem i stosujemy odpowiedzialnie, ale tak naprawdę jedynym powodem, dla którego nie możecie faktycznie użyć tej tabletki, jest, jeżeli jesteście uczuleni na substancję czynną lub pomocniczą tego leku. A tak to możecie ją na luzie używać. I to, co jest dobre, to że tabletka dzień po nie ma absolutnie wpływu na waszą płodność. Do jakiego czasu po stosunku mogę wziąć tabletkę dzień po? Na wzięcie tabletki dzień po macie aż do siedemdziesięciu dwóch godzin. Na rynku są też dostępne tabletki, które teoretycznie możecie wziąć nawet do stu dwudziestu godzin po stosunku, ale najlepiej brać je po prostu jak najszybciej, żeby jak najbardziej zapobiec temu zajściu w ciążę. I tą tabletkę można wziąć niezależnie od pory dnia, czy posiłku, czy jedliście, czy nie, to nie ma w ogóle znaczenia. Czy tabletka dzień po zastąpi tabletki antykoncepcyjne? No guys. Tabletka dzień po absolutnie nie jest zastępstwem tabletek antykoncepcyjnych, więc nie możecie sobie po prostu, nie wiem, brać tego every single day, bo nie po to to jest. To jest tylko awaryjna opcja, okej? Która po prostu istnieje po to, żeby wam pomóc, gdyby właśnie coś po prostu poszło nie tak. Możecie ją wziąć więcej niż jeden raz w ciągu waszego jednego cyklu miesiączkowego. Tylko please pamiętajcie, że to jest awaryjna antykoncepcja, więc nie nadużywajcie jej. Ale jeżeli chcecie mieć pewność, że nie zajdziecie w ciążę, no to po prostu i tak musicie regularną antykoncepcję stosować. Czy tabletka dzień po może sprawić, że nie będę miała okresu? Generalnie tak, może być taka ewentualność, że ten okres się trochę opóźni, bo tabletka może troszeczkę wam zmienić ten cykl, albo ten okres może być, nie wiem, troszeczkę inny niż zwykle, ale to nie jest nic strasznego. Natomiast jeżeli totalnie nie dostaniecie okresu Że tak powiem, w przewidywanym czasie, kiedy ten okres po prostu powinniście już znowu regularnie mieć, no to warto zrobić mimo wszystko test ciążowy i sprawdzić, czy nie jesteście w ciąży. Kto może przepisać tabletkę dzień po? Tabletkę dzień po przepisuje lekarz. Może być to lekarz rodzinny albo ginekolog. To, co jest ciekawe, to tabletkę dzień po może Wam również wydać pani czy pan w aptece, po prostu farmaceuta na receptę farmaceutyczną. Czy to wstyd brać tabletkę dzień po? No guys, to absolutnie nie jest wstyd. Wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i, i każdy po prostu może znaleźć się w takiej sytuacji, gdzie, tak jak mówiłam, coś pójdzie nie tak i po prostu taka tabletka dzień po będzie naszym ratunkiem, który pomoże nam po prostu uniknąć niechcianej ciąży. Po prostu ważne jest, żeby wiedzieć, jak ona dokładnie działa, jak jej używać odpowiedzialnie. I oczywiście pamiętajcie, że jeżeli martwicie się albo nie rozumiecie tego wszystkiego do końca, to porozmawiajcie z waszym lekarzem. Lekarz wam wszystko, wszystko wyjaśni bez problemu. Jestem bardzo zaszczycona, że mogę być ambasadorką kampanii. Zachęcam was wszystkich do zapoznania się głębiej z tym tematem, bo jest on niesamowicie ważny. Wrzucę wam oczywiście w opisie filmiku link do strony kampanii, gdzie możecie przeczytać jeszcze więcej informacji, doedukować się i rozwiać wszelkie wątpliwości. Ta kampania jest dla was, żebyście wy wszystkie mogły czuć się bezpiecznie i dobrze. Jaki staż związku jest dobry, by to zrobić? Nie ma konkretnej, nie wiem, ilości dni, czy miesięcy, czy tygodni, kiedy powinniście być jak okej, let's go have sex. Let's go have sex right now. No, to musi wyjść naturalnie i myślę, że najważniejsze, żeby zrobić to w momencie, w którym obie osoby tego chcą, w momencie, w którym obie osoby czują się ze sobą komfortowo, w którym te dwie osoby sobie ufają. Jaka pozycja seksualna jest najlepsza? To jest mega indywidualna kwestia. Wydaje mi się, że każdy lubi inne, więc tu Wam na to nie odpowiem, ponieważ everybody likes different things. Czy po byciu w international związku myślisz, że mogłabyś być z Polakiem? I to jest w sumie mega ciekawa kwestia, bo myślałam i gadałam na ten temat ostatnio z moimi znajomymi. Kręcić i flirtować z Polakami mi się zdarzyło, ale takiej serious relationship nigdy nie byłam z nikim z Polski. Zawsze moje jakieś takie situationship czy faktyczne związki to były po prostu z osobami z zagranicy, więc nie wiem, bo nie mam po prostu takiego doświadczenia faktycznie bycia z kimś w bliskiej relacji z Polski. Natomiast myślę, że jest to ciekawe, ponieważ jak jest się w związku z ludźmi z zagranicy, to czasami mam takie momenty, że są jakieś takie słówka czy wyrażenia, których nie ma w angielskim czy w jakimś innym języku i tak czuję, że nie do końca mogę na przykład siebie wyrazić, czy nawet, nie wiem, kłócenie się. Ja uwielbiam się kłócić po polsku, więc czasami mam takie, że w sumie chciałabym, nie wiem, kiedyś na przykład wyjść za Polaka, po prostu, żeby wiecie, żeby była ta sama kultura, ten sam język, nie było jakichś takich barier, blokad, ale z drugiej strony, no, życie się nie wybiera, tak? I jak zakocham się w kimś innej kultury, innego pochodzenia, to it's gonna be what it's gonna be. Plus uważam, że też bycie w związku z kimś z kompletnie innego miejsca jest mega ciekawym doświadczeniem i uważam, że bardzo dużo uczy i otwiera oczy człowiekowi, więc w sumie jakbym miała być z Polakiem, to w sumie byłoby to trochę nudne. I don't know. <laughs> Ciężka sprawa. Nie wiem, nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. Wydaje mi się, że chyba nie. Wydaje mi się, że już chyba jak mam takie inne doświadczenia z innymi ludźmi, to byłoby mi dziwnie być z Polakiem, ale nie wiem, I don't know. Jak mam ogolić tam na dole, jak ja nic nie widzę, X D? A to w sumie jest spoko pytanie. Kochana, jak nie widzisz, weź sobie lusterko takie, nie wiem, do makijażu i skorzystaj z niego. Połóż sobie na dole, na podłodze prysznica, whatever, wanny i po prostu skorzystaj.
A po czasie to już nawet nie potrzebujesz tam patrzeć, bo po prostu masz jakby wypracowane ruchy i wiesz, jak się golić. Czy odczuwałaś kiedyś potrzebę bycia samemu, ale jednocześnie niechęć do spędzania czasu samemu? Wzięłam to pytanie, ponieważ jak je przeczytałam, to moje serducho na chwilę się zatrzymało, więc chcę o tym pogadać, bo powiem wam, że jak miałam siedemnaście osiemnaście lat, ja wtedy poznałam mojego chłopaka, którym zaczęłam tak być na poważnie, poznałam mnóstwo nowych ludzi, mnóstwo nowych znajomych. Nagle moje życie stało się takie mega, mega socjalne, jakby wychodziłam z ludźmi non-stop i w pewnym momencie ja się uzależniłam trochę od bycia w towarzystwie do takiego stopnia, że ja pamiętam, że ja miałam po prostu jakieś napady, ataki, nawet nie wiem, co to było, ale ja nie byłam w stanie być sama ze sobą w pokoju. Ja nie byłam w stanie być sama, ja non-stop musiałam być z kimś, musiałam wychodzić, mnie praktycznie nie było w domu, mimo że byłam dzieckiem i źle się czułam sama ze sobą, nie potrafiłam być w samotności, nie potrafiłam być ze sobą. Znaczy miałam też jakby inne problemy na bani, że tak powiem, więc to też na pewno miało duży wpływ na to. I właśnie wiecie, w pewnym momencie też było takie, że ja też byłam może nie tyle zmęczona byciem z ludźmi, ale czułam jakby w środku, deep down potrzebę, że chciałabym już pobyć sama, ale nie potrafiłam być sama. Ja dosłownie nawet raz miałam akcję, że tak jakby uciekłam z domu, bo ja byłam chora, ja miałam gorączkę i moja mama powiedziała: Daria, uspokój się, połóż się do łóżka, włącz sobie film, odpocznij i nie wychodzisz na dwór. Po prostu powiedziała, że nie mogę wyjść ze znajomymi, a ja dostałam jakiegoś takiego napadu szału, że ja po prostu nie byłam w stanie sobie wyobrazić, jak moja mama może mi kazać coś takiego zrobić, zostać w domu, bo jestem chora. Teraz jak o tym myślę, to brzmi mega śmiesznie i ja dosłownie po prostu uciekłam z domu, wybiegłam, mój tata mnie potem gonił w ogóle autem i moją koleżankę, a ja po prostu speedrun, wsiadłam w pociąg, w ogóle pojechałam do Warszawy, to było mega głupie, nie róbcie tak, ale jakby do takiego stopnia miałam takie właśnie trochę problemy ze sobą, że nie byłam w stanie być w samotności. Nie potrafiłam po prostu i był to bardzo ciężki okres w moim życiu. I w momencie, w którym właśnie zdałam sobie, że to jest problem i że tak nie powinno być i że ja jako człowiek powinnam w stanie przesiedzieć ze sobą godzinę, dwie, whatever, i że jakby też czas dla siebie jest bardzo ważny i to też jest potrzebne i trzeba mieć taki balans w życiu, no to zaczęłam nad tym świadomie pracować i zajęło mi to parę miesięcy. To nie było tak, że ja nagle się przestawiłam, zajęło mi to bardzo dużo czasu, bardzo dużo w to pracy włożyłam, tak jak powiedziałam, było to dla mnie bardzo, bardzo trudne. I don't care, czy to brzmi głupio, czy nie, ale to było mega ciężkie dla mnie. A teraz jestem z siebie mega dumna, bo kocham spędzać czas ze sobą, naprawdę. Czasami jestem w stanie odmówić, nie wiem, wyjścia gdzieś z kimś, spotkania się, bo po prostu mam ochotę powajbować sama ze sobą, mam ochotę zrobić sobie maseczkę, poleżeć w łóżku, poczytać coś, obejrzeć nawet głupi film i po prostu I'm okay being by myself. I love being by myself, naprawdę. Jeżeli jesteście w takiej samej sytuacji, to spokojnie, wasza historia jeszcze nie jest skreślona, wy nie jesteście skreśleni, to się da ogarnąć, serio. Da się z tego wyjść i da się potem żyć normalnie z samym sobą. Czy mogę pociąć nożyczkami włosy tam? Pozdrawiam, pozdrawiam również. And of course, że tak. Właśnie, bo my tutaj dużo we wszystkich moich girl talkach gadaliśmy o tym, jak się golić, faktycznie, wiecie, golarą i wszystko. A oczywiście też nie musicie się golić totalnie na gładko. Jeżeli macie ochotę, to możecie sobie po prostu przytrymować, przyciąć, co tam macie na dole. Możecie normalnie użyć nożyczek, tylko się nie zatnijcie, ok? Be careful. Ale oczywiście, że tak, możecie sobie po prostu skracać tam włosy nożyczkami. That's okay too. A możecie się też w ogóle nie golić. Pamiętajcie, ja to zawsze powtarzam, jeżeli wy nie macie ochoty albo potrzeby się golić, Don't do it. To jest też normalna część ludzkiego ciała, że włosy nam rosną. Wiem, że nie zawsze jest to komfortowe, wiem, że nie zawsze nam się to podoba. It is what it is, guys. Jesteśmy ludźmi. Stety lub niestety. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał wam się Girl Talk. I had so much fun as always. Uwielbiam oversharing z wami. <laughs> Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytanka, to obserwujcie mnie na Instagrama, bo do następnej części oczywiście tam wrzucę wam okienko, gdzie będziecie mogli te pytania zadawać. I love you all so much. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, proszę zostawić suba as always. Dziękuję. I widzimy się w następnym filmiku. Bye guys! Love you!